Bajka o siostrzyczce i braciszku. Polską wersję dźwiękową opracował i czyta Edward Snopek. Dawno temu, przed wiekami, za lasami i górami, stała chata cała z drewna.
На лесной опушке, в бревенчатой избушке жила-была Аленушка и братец ее Иванушка.
To zupełnie rzecz jest pewna. Dwoje sierot żyło w chacie, po rodziców ciężkiej stracie, mały Iwan i Alina.
Пошла Аленушка на луг и братца с собой взяла.
Tak się bajka ta zaczyna. Razu pewnego poszła Alina na pole, brata ze sobą zabrała. Alinko, siostrzyczko miła, co się stało, braciszku?
Ален, что тебе, братец милый?
Pozwól, że napiję się tej wody.
Можно я из лужи напьюсь? Не надо, Иван.
Nie wolno, Iwanku, zła wiedźma tę wodę struła.
Видишь, в луже лошадиное копыто отпечатано.
Kto w niej pragnienie zaspokoi, ten rybą się stanie.
Выпьешь, ребеночком станешь.
I co wówczas ja z tobą pocznę?
Что мне тогда с тобой делать?
Do domu niedaleko, tam się napijesz.
Сейчас домой пойдем. Алена, жарко, я пить хочу.
Alinko, gorąco dziś, pić mi się chce.
Не пей, брат, зеленочком станешь.
Nie pij tej wody, bracie, jelonkiem się staniesz.
Подожди, Иван, дойдешь до колодца, там и напьешься.
Wstań, Iwanku, dom już blisko, tam się napijesz.
Аленушка, я из этой лужи Что ты, что ты, Иванушка?
Alinko, z tej kałuży się napiję. Nie wolno, braciszku, koziołkiem się staniesz.
Ты погляди, дом недалече. Не пей, козленочком стань.
Do domu parę kroków, tam się napijesz.
Не послушался Иванушка сестры своей старшей и накликал беду.
Nie posłuchał Iwan swojej starszej siostry i ukrył się za krzakiem, a gdy ta go minęła, wrócił się do przydrożnej kałuży.
Братец, не пей!
Braciszku, nie pij tej wody, koziołkiem się staniesz. Nie posłuchałeś, złą wiedźmę swym czynem uradowałeś. Kra, kra, kra. Mijały dni, mijały noce, a czar złej wiedźmy nie stracił mocy. Aż dnia pewnego wczesnym wieczorem, gdy to Alina śpiewała przed domem, w podwórze wjechał myśliwy młody, by to ze studni zaczerpnąć wody.
Тебе песенку спою, пою, баюшки, баю. Вот уж вечер Маленький, спи, мой братец маленький.
Nie bój się mnie, dziewczyno, pozwól, że zaczerpnę nieco wody dla mnie i dla mojego konia. A czemu ty tak płaczesz?
Скажи, о чем ты так горько плачешь?
Не послушался меня мой братец Иванушка.
Nie posłuchał mnie mój brat Iwan, napił się wody z kałuży i stał się koźlątkiem.
Выпил из лужи и стал козленком. Что теперь делать?
Nie wiem, co teraz mam czynić.
Не знаю. Одни мы на белом свете.
Jak dalej żyć z takim nieszczęściem?
Некому горе
Не тужи, не горюй, милая девушка.
Wielka dobroć i miłość w twoim sercu zamieszkała. W całym świecie nie spotkałem podobnej do ciebie dziewczyny.
Жди меня до осени. Вижу, и сыскать мне невесты милее тебя.
Zgódź się i zostań moją żoną na dalsze dni.
Так будь мне женою, любимой.
Koziołka twego jak swego brata będę traktował, a tobie ni przykrości, ni wstydu nigdy nie sprawię.
Козлик твой будет братом моим назван, а я вам обоим буду верной защитой.
Спасибо тебе, добрый молодец.
Oświadczyny przyjmuję, zatem przyjedź jutro, przygotuję poczęstunek, a co dalej, czas pokaże.
Приезжай к нам осенью. А что дальше будет, то судьба.
Быть.
Radością napełniłaś moje serce. Bądź zdrowa, przybędę jutro.
Как озорной ты, Иван!
Widzę, że zachciało ci się psot, Iwanku, a tu zaraz gość przyjdzie do nas.
Как приедет к нам гость дорогой, что мы ему скажем?
Co ja mu powiem, jak nabałaganisz?
Вон какой у нас непорядок.
Oj, nie polubi nas. W takim razie pozwól mi wyjść na dwór, tam sobie pobiegam.
Сестрица, отпусти меня погулять, на солнышке поиграть. Отпусти.
Pozwól, siostrzyczko.
Иди.
No dobrze, idź.
Только смотри, Иванушка, не уходи далеко от дома.
Tylko uważaj i nie odchodź daleko od domu.
А если увидишь что страшное, скорей домой беги.
Jeśli co złego będzie się działo, to szybko wrócę. Alinko, ratuj! Iwanku!
Iwanku, braciszku mój miły. Kra, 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 kra. Wróciłam, chałupko, a obróćże się do mnie przodem.
Ко мне передом, к лесу задом. Бабушка,
Babciu, uwolnij mnie.
ишь
A to dobre, wolności mu się zachciewa.
сиди, я в лес по дрова пойду.
A siedźże cicho, po drzewo do ognia muszę wyjść. Puść mnie do domu, babciu. Siostra moja już pewnie się niepokoi.
О сестре не думай, сестра твоя упала в омут и утонула.
O siostrę się nie martw. Twoja siostra wpadła do wody i utopiła się. Nie płacz, Iwanku, ja ci pomogę się stąd wydostać. Hej, hej, już jestem. Dzień dobry, miła.
Помоги,
Wybacz mi, Alinko, wybacz mi, siostrzyczko droga.
меня
Stara wiedźma w lesie mnie porwała, do sznura przywiązała.
хочет моей погибели.
Wybacz mi, Alinko, wybacz mi, siostrzyczko droga.
Тяжело мне, братец Иван, зачем ты меня не слушался?
Dlaczego nie posłuchałeś mnie, bracie drogi? Dlaczego od domu daleko odbiegłeś?
Не помочь мне тебе, родимый мой, не выйти мне на волю.
Nieposłuszeństwem swoim zło przywołałeś. Co ci się stało, Alinko?
Что с тобой, Аленушка? Что с тобой, милая?
Kto cię skrzywdził, miła?
Nie pogodziła się wiedźma z przegraną. Już, już zły czar szykowała się rzucić, lecz młodzieniec posłaną weń strzałą w porę podły jej zamiar ukrócił. Alinko, Iwanku, braciszku mój miły.
И зажили они втроем лучше прежнего.
Znikła wiedźma, prysły czary, zło doznało słusznej kary.
Ни беды, ни печали не знали.
Tak to miłość zwyciężyła, szczęściem wszystkich obdarzyła.